Pani prezydent Zdanowska, która powinna też się z nami, jak gdyby mieszkańcami, zaopiekować, nie, ona się całkowicie odsunęła, mówiąc, że to nie jest jej inwestycja. No to jeżeli to nie jest inwestycja, to my też nie jesteśmy jakby mieszkańcami Łodzi.
To jest 296 dzień relokacji. Wyprowadzaliśmy się 3 września na 10-12 dni.
Ludzie normalnie płacą czynsze, gdzie nie przebywają w tych mieszkaniach. Pani mi odpowiedziała w urzędzie, jak pani na wczasy wyjeżdża, to pani komornego nie płaci. No jakie to jest traktowanie ludzi? Ja się z przyjemnością zamienię z jednym czy z drugim urzędnikiem na wakacje.
My jesteśmy traktowani jak śmieci, może jeszcze gorzej. Nikt się z nami nie liczy. Ponosimy koszty całkowite utrzymywania naszych mieszkań, administracyjne, opłaty stałe, zaliczniki i tak dalej. Ja wystąpiłam z podaniem, z prośbą do pani prezydent miasta Łodzi, z prośbą o zwolnienie z podatku od nieruchomości, taką symboliczną rzecz. Niestety nie zostałam zwolniona. Zadzwoniono do mnie po paru dniach, że niestety muszę ten podatek zapłacić.
Ludzie tracą cały dorobek życia, a ubezpieczyciele państwa firm żądają od nas faktur. Czy rzeczywiście był taki sprzęt w domu, czy nie był. Gdzie nawet my nie mamy możliwości wejścia do tych mieszkań, jak oni mają nawet te faktury wyjąć.
Pani adwokat nie może się doczekać żadnego pisma od nikogo.
Do oficyny frontowej wprowadzili ludzi, bo uznali, że mieszkania się nadają do zamieszkania. Prawa i lewa oficyna na razie została, na razie są lokatorzy niedopuszczeni do zamieszkania, bo grozi jakiejś tam może katastrofie, zagrożeniu życia. Poprzeczna oficyna została wyłączona z użytkowania, gdzie oficyny ze sobą połączone nie mają ścian nośnych, to są wszystko ściany działowe. Więc jeżeli rąbnie poprzeczna, zawali się, czy będzie zburzona, to w tym momencie również lecą oficyny prawa i lewa, bo one są połączone ze sobą ścianami działowymi.
Główny beneficjent tej inwestycji, czyli miasto Łódź, kompletnie się dzisiaj tym nie interesuje. Kompletnie. Miasto nie tylko, że nie chciało udostępnić innych mieszkań, ale nawet jak już zdeklarowało, to wykonawca miał wyremontować te mieszkania, a miasto chciało jeszcze zarabiać na tym remoncie, bo powiedziało, że da te mieszkania, jak wykonawca wyremontuje jeszcze kilka innych. Pieniądze unijne na dworzec są powiązane z pieniędzmi unijnymi na tunel, na tunele. Jeżeli teraz te tunele nie zostaną wykonane we właściwym czasie i rozliczone, to pieniądze będą zwracane za całość.
I za dworzec, i za te tunele.
To jest kwestia zaniedbań wielu lat. Ja w ogóle boleję bardzo nad tym, że nie ma tu dzisiaj pana ministra Klimczaka, również pochodzącego z naszego regionu, z naszego województwa, ponieważ wszyscy liczyliśmy na to i mieszkańcy też, że będzie osoba, no, która tutaj chyba byłaby najbardziej władna, żeby odpowiadać na pytania. Władze miasta kompletnie nie interesowały się tą inwestycją, co mam udokumentowane. Nawet nie potrafiły wskazać do końca nazwisk urzędników, którzy uczestniczyli w posiedzeniach tego zespołu przygotowującego budowę tunelu. Zmiana lekka trasy tego tunelu, bo taka zmiana nastąpiła, doprowadziła do tego, że kamienice były na trasie jakby w linii prostej sprawdzone, ale ponieważ postanowiono iść lekką krzywą, to już na trasie tej krzywej nie. Problem polega na tym, że pani prezydent pytana o to, jakie kamienice ma na trasie, odpowiadała, że nie wie, bo to jest inwestycja państwowa. Ani prezydent miasta kobieta, ani marszałek województwa kobieta, ani wojewoda kobieta nie spotkały się z mieszkańcami ani razu, nie wyraziły już najmniejszej troski w ogóle o ich sytuację. Skala zaniedbań przez ostatnie miesiące, czyli zwlekanie z decyzjami, niejasne wypowiedzi pana ministra Klimczaka dla różnych mediów, świadczą o tym, że nikt nie ma pomysłu, jak tą sytuację rozwiązać. Załóżmy, że na przykład wykonawca nie da dalej rady i zbankrutuje. Ja mam pytanie, kto się zajmie mieszkańcami, bo chętnych nie ma. Ani prezydent miasta się nie czuje odpowiedzialna za los mieszkańców miasta, ani państwo, które de facto jest inwestorem. To jest niebywałe, że nikt prawie się państwem nie interesuje. Nie mówimy o trzech osobach, my tu mówimy o kilkuset osobach. Ci ludzie, niektórzy są na wózkach, tak jak córka pani Renaty. Chłopiec, który ma straszliwą traumę, trzeba było go przenieść do innej szkoły, ponieważ akurat chodzi do szkoły graniczącej z kamienicą, która się zawaliła. I dziecko bało się chodzić do szkoły. Jestem oburzona tak naprawdę tym, że nie ma dzisiaj pana ministra Klimczaka. To już wyraziłam na początku, bo on jest tą osobą, która powinna tutaj też być do dyspozycji w tej chwili mieszkańców. Ta jedna z pań, które przyjechały, ledwo chodzi, ledwo tutaj przeszła z pojazdu do budynku, ale przyjechała, bo bardzo tym państwu zależy na tym, żeby wreszcie ktoś usłyszał ich głos i żeby wreszcie coś się zadziało w ich sprawie.
W naszym wniosku, który kierowaliśmy do pana przewodniczącego celem zwołania tej komisji, jasno zapisaliśmy, że prosimy o obecność pana ministra Klimczaka.
Jestem przewodniczącym tej komisji. Na posiedzenia komisji zapraszam te osoby, które są najbardziej właściwe do rozpatrzenia danej sprawy.
Zatem pytam pana przewodniczącego, skoro pan uznał, że zapisana w naszym wniosku prośba o obecność pana ministra Klimczaka nie była właściwa, to którego pan przewodniczący uważa, kto powinien być jako tutaj obecny i czy pan zaprosił tą osobę jako właśnie tą dysponującą rezerwą na takie właśnie sytuacje budowlane? To jest...
I tu pozwolę sobie pani poseł przerwać, dlatego że Z treści wniosku, który Państwo przedstawili, jasno wynika, że przedmiotem dzisiejszego posiedzenia jest po pierwsze stan prac inwestycji budowa tunelu średnicowego, powody opóźnień, harmonogram dalszych prac z uwzględnieniem katastrofy budowlanej wykonawców.
Pan przewróci stronę, panie przewodniczący.
To jest treść wniosku, który Państwo sformułowali,
Jeżeli nie było ministra, był zawsze wiceminister odpowiedzialny za dany temat. Ja dzisiaj nie widzę takiego przedstawiciela, a wniosek brzmi, proszę mi pozwolić skończyć i nie wyłączać.
ale Pani to wytłumaczyłem. Tak? Ale wytłumaczyłem to Pani w bardzo konkretny sposób.
A dlaczego pan przerywa, panie przewodniczący? Dlaczego pan przerywa posła?
Był zaproszony pan minister Malepszak, który nie dotarł ze względu na obowiązki
Co to jest w ogóle?
Ale macie wielu wiceministrów.
w instytucjach europejskich. Bardzo proszę o kontynuowanie.
Sobie nie wyobrażam, żeby przez tyle miesięcy rząd polski nie zainteresował się losem tak dużej grupy ludzi. W jaki sposób jesteśmy w stanie zakomunikować i prosić o pomoc państwa z tych rezerw, które są temu dedykowane.
Posłowie, którzy wnioskowali o to posiedzenie, proszą, a nawet nie proszą, wnoszą o to, żeby na tej komisji brał udział osobiście minister Dariusz Klimczak. No nie ma pana ministra. Ja nad tym szczególnie ubolewam, bo pan minister Dariusz Klimczak jest posłem i ministrem i pochodzi z ziemi łódzkiej. On naprawdę nie ma problemu, żeby na ziemi łódzkiej się pojawiać, otwierać różne inwestycje, robić konferencje, ale jak trzeba wysłuchać trudnych historii, dramatycznych historii mieszkańców, to go nie ma.
Osobiście dziwię się, że ani miasto, ani wojewoda tutaj państwem się nie zainteresowali. Ja sobie nie wyobrażałem, przepraszam, użyję sformułowania, to się po prostu w głowie nie mieści.
Przepraszam bardzo, to ad vocem, przepraszam, ad vocem, panie, ale panie przewodniczący, no to nie może być tak, że pan jak u Orwella traktuje ten folwark w sposób taki, a nie inny.
Ale przepraszam, panie, ale
Jak, przepraszam, motto do folwarku zwierzęcego. Wszyscy są sobie równi, ale wśród tych równych są jeszcze równiejsi.
Szanowni Państwo, przyjechaliśmy dzisiaj tutaj, no nie aż tak daleka, bo Łódź tak daleko i nie leży, ale wysłuchaliśmy bardzo ciekawej dyskusji, natomiast nie uzyskaliśmy żadnej odpowiedzi na pytanie, które dla nas jest najistotniejsze. Jak długo jeszcze?
bardzo proszę, panie przewodniczący.
Zajmowałem się tą inwestycją od samego początku.
Ale panie pośle, nie udzieliłem panu głosu.
Przerwali na element dotyczący.
Panie pośle, nie udzieliłem panu głosu. W tej chwili, szanowni państwo, z całym
Jeżeli pan tego nie chce przyjąć, to znaczy, że pan w ogóle chce torpedować tę inwestycję, a przede wszystkim finanse tej inwestycji.
szacunkiem przywołuję, panie pośle,
I to jest skandal, jak pan prowadzi te
nie ma potrzeby
Był wniosek formalny.
Mieszkańcy wyszli, był wniosek formalny.
Zgłaszam wniosek formalny o przerwę w posiedzeniu, przerwę do kolejnego posiedzenia Sejmu i wznowieniu tej debaty na kolejnym posiedzeniu Sejmu. Debaty, w której wezmą na zaproszenie prezydium pana przewodniczącego, wezmą udział minister infrastruktury, minister spraw wewnętrznych i administracji. To czy przyjdzie z panem wojewodą, czy nie, to jest decyzja pana ministra. Proponuję, aby zaprosić na kontynuację tego posiedzenia panią prezydent miasta. Także nie zapomnijmy o ubezpieczycielu. To jest niebywały skandal z udziałem firmy, organizacji ubezpieczeniowej, która ubezpiecza to. Ten wniosek poddaję, panie przewodniczący, pod głosowanie.
Bardzo dziękuję. Zamykam dyskusję. Na tym wyczerpaliśmy porządek dzienny posiedzenia komisji. Zamykam posiedzenie Komisji Infrastruktury.
Ale to był wniosek formalny.
Wniosek formalny.
Informuję, że protokół posiedzenia załączony pełnym zapisem jego przebiegu będzie
Ale to był wniosek formalny, panie przewodniczący.
Wniosek
To
wyłożony do
formalny.
Wniosek
wglądu w
jest wniosek formalny.
formalny głosuje się od razu.
sekretariacie komisji w Kancelarii Sejmu. Dziękuję Państwu, życzę dobrego popołudnia.
To pan sobie żartuje, tak?
Wnioski formalne się głosuje.
O czym Państwa poinformowałem.